Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Mateusza. W tym czasie uczniowie przystąpili do Jezusa z zapytaniem: kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim? On przywołał dziecko, postawił je przed nimi i rzekł: zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kto się więc uniży jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. I kto by przyjął jedno takie dziecko w imię moje, mnie przyjmuje. Strzeżcie się, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych. Albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Nie wiem, czy zauważyliście to pytanie. Kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim? Oni myślą o sobie. Oni chcą osiągnąć te najlepsze miejsca, chcą być kimś w tym Królestwie Niebieskim, które Jezus głosi. To tak jakby, posłużę się takim obrazem, który chyba każdy z nas zna. To tak jakby na przystanku było mnóstwo ludzi, czekając na autobus, i podjeżdża pusty autobus. I oczywiście nie ma w autobusie tyle miejsc siedzących, ile jest ludzi na przystanku, żeby każdy był zadowolony. Więc co? Więc ludzie, widząc to, że jest nas tak dużo, pchają się, czasami łokciami się tam rozpychają. Kto pierwszy, ten lepszy. No i wtedy już masz to doświadczenie, bo już jechałeś autobusem, wiesz, gdzie to miejsce jest najlepsze, z przodu, czasami niektórzy lubią z tyłu, albo przy oknie, ale wiesz, że na przykład niedobrze jest siadać tyłem do kierunku jazdy, bo masz jakieś tam problemy, więc każdy będzie tak pod siebie, pod siebie, pod siebie planował tą przyszłość, to szczęście, to życie wieczne, to Królestwo Niebieskie. A Bóg wie, co dla nas jest najlepsze. I mówi, musisz zrezygnować z tego swojego myślenia. Ja wiem lepiej. Bo Bóg wie lepiej. Masz się stać jak to małe dziecko, które jeszcze nie wie. Jeszcze nie wie, co jest dla niego dobre. Ono jest tak małe, że ono po prostu żyje tu i teraz. Ono przyjmie wszystko. Ono nie jest jeszcze tak jak my skażone tą pożądliwością oczu, ciała, tą pychą tego świata, bo ono jeszcze nawet rozumu nie ma. Bo to jest takie małe dziecko, które jeszcze nie używa rozumu.
Jak masz 7 lat, to już Kościół katolicki mówi, to już jesteś traktowany inaczej w Kościele, nie jak dziecko. Ktoś jest traktowany jak dziecko, jeśli jeszcze rozumu nie używa tak w pełni. Ma ten rozum, ale jeszcze nie potrafi rozróżniać dobra od zła. I my mamy właśnie być tacy niewinni. Jak to zrobić? Jak się odmienić? Samemu się nie odmienię. Samemu się nie uniżę. Ktoś mnie musi odmienić. Ktoś mnie musi uniżyć. I Jezus mnie uniża, poniża, doświadcza mnie swoją miłością. Ta miłość jest ciężka, no bo ona jest w jakichś ramach. A ja jestem taki szeroki, mam takie wielkie pragnienia. Często te pragnienia nie są z Boga. No to wszystko musi się, tak wiecie, skompresować. Jeśli się nie staniecie jak dzieci, to nawet nie wejdziecie do tego Królestwa Niebieskiego. Nie myślcie o jakichś lepszych miejscach. Wy w ogóle nie przeciśniecie się przez te drzwi, bo jesteście za bardzo otyli w swoim myśleniu. I tego się wszyscy musimy nauczyć. I mamy niewiele czasu, naprawdę niewiele czasu do tego, żeby stać się takim małym dzieckiem. Taki mały. Zobaczcie, nawet imię Paweł znaczy mały. Paweł stał się mały. Zobaczcie, jak go traktowano. Jak go potraktowali inni. Nawet jego współbracia. Inni uczniowie Jezusa. Nawet nie chcieli mieć z nim nic wspólnego. Żydzi nie chcieli mieć z nim nic wspólnego i nawet uczniowie Jezusa nie chcieli mieć z nim nic wspólnego, bo się go bali. Przeżył naprawdę dużo cierpień, bólu. My dzisiaj na niego patrzymy jak na giganta, giganta ewangelizacji. Takiego po prostu płodnego człowieka, który założył tak wiele kościołów, wspólnot i po prostu jest, nawet jego pisma są natchnione i umieszczone są w kanonie Pisma Świętego i 13 tych listów świętego Pawła czytamy, rozmyślamy nad nimi i patrzymy na to, co Bóg przez niego powiedział. On był mały. Był mały, jak małe dziecko. Nawet mówi, że w swojej wymowie był słaby. Miał problemy z oczami. Był mały. My tego nie chcemy często. Dla nas to jest za trudne. No, musimy zmienić to nasze myślenie. Musi to być trudne. Jeśli coś jest łatwe, to czy to prowadzi do życia wiecznego?
Jezus wziął krzyż, nie był to prosty krzyż, łatwy krzyż, mały krzyż. To był duży krzyż, wielki, ogromny. Nasze krzyże też są wielkie, ogromne, ale Bóg jest z nami. Nawet w pierwszym czytaniu z dnia mówi: oto ja posyłam anioła przed tobą, aby cię strzegł w czasie twojej drogi i doprowadził cię do miejsca, które ci wyznaczyłem. Każdy z nas ma tego anioła, tego świętego anioła stróża, który jest często niezauważalny, który nawet często nie chce być zauważalny, bo żebyśmy za bardzo nie skupili na nim uwagi, bo wiecie, bo aniołowie są różni, nie? Niektóre złe anioły próbują się podszyć pod te dobre anioły. I my musimy się nauczyć jednej rzeczy, że codzienne czytanie Biblii jest naszym obowiązkiem. Jak obowiązkiem dziecka jest pójście do szkoły. Takiego małego dziecka, które musi się nauczyć używać tego rozumu. To jest nasz obowiązek. Czytanie Biblii to jest obowiązek każdego chrześcijanina. Bo skąd będziesz wiedział, czy to, co przychodzi ci na myśl, pochodzi od Boga? A może nie pochodzi. Może chciałbyś, żeby to pochodziło od Boga. To wszystko musi być sprawdzone. Miłość musi być sprawdzona. Wiara musi być wypróbowana. Nadzieja musi być wypróbowana. To wszystko musi być wypróbowane. To wszystko nie jest takie proste. My musimy współdziałać z łaską uświęcającą, z łaską Bożą. Za nas Bóg wszystkiego nie zrobi. Musisz też coś zrobić. Jezus mówi, musisz się uniżyć i patrzeć tak jak małe dziecko w tym swoim zaufaniu. I chciałem wam pokazać na przykładzie mojego życia, jak Bóg do mnie mówi. Skąd ja wiem, że mam podejść do jakiegoś człowieka? Po prostu słucham. Słucham swoich, że tak powiem, pragnień. To nie do końca swoich pragnień, dobrych pragnień. Mam pragnienie, żeby podejść do człowieka, bo widzę, że jest mu źle. A skąd ja widzę, że jest mu źle? Bo mi też kiedyś było źle. Może nawet teraz jest mi źle. Bóg mnie uniżył, uniżać będzie przeprowadzać mnie przez różnego rodzaju cierpienia, wydarzenia, niezrozumienia, bóle, krzyże i tak dalej, w pustynię, jedną, drugą, trzecią, dziesiątą, głody, niegłody, różne tam jakieś problemy z ludźmi w relacjach. On przez to wszystko będzie mnie przeprowadzał po to, żeby mnie z tego wyprowadzić i pokazać mi, jak pomagać innym. I na przykład ja widzę, jak ktoś cierpi.
Widzę to po prostu, bo sam cierpiałem. Widzę, jak ktoś siedzi na ławeczce, jest ciemno i jest taki schylony i ja widzę, że jest mu coś nie tak. Ja to widzę, bo sam czegoś takiego doświadczyłem. To tak jak kiedyś widziałem głodnego człowieka, bo akurat przeszedłem głód i widziałem, że on jest głodny. Po prostu widzę, <laughs> jak reaguje jego ciało, bo sam tego doświadczyłem. I jak ty tego doświadczysz, to będziesz to widział. Więc widzę tego człowieka, o 1:00 w nocy wracam sobie na nocleg tam w Warszawie, bo miałem tak wiele spotkań po drodze, <laughs> że aż dopiero o 1:00 w nocy wracam do domu i widzę człowieka, który jest taki pochylony, siedzi tam na ławeczce, ciemno jest i pytam się, co ci jest? Pomóc ci? A on wyskakuje na mnie, wyzywa mnie, jest agresywny, więc, ale ja się nie daję, ja po prostu dalej podnoszę głos, przyznaję się, nie byłem za bardzo miły, jak on wyskoczył na mnie i pokazuję mu, człowieku, ja nie chcę ci nic złego zrobić. Po prostu zapytałem się, co ci jest, czy ci pomóc. A ty mnie tutaj tak wyzywasz i każesz mi ten, nie? Wiesz co, właśnie straciłeś łaskę. I poszedłem sobie. No i idę, idę, a on biegnie za mną. Biegnie i krzyczy, zaczekaj, zaczekaj. Więc ja się odwracam, on podbiega i mówi, przepraszam, przepraszam, naprawdę, głupi jestem. Nie zauważyłem, że ty chcesz dla mnie czegoś dobrego. Bardzo cię przepraszam. No to ja rzuciłem mu się na szyję, <laughs> przytuliłem go i mówię, wybaczam ci. Jak ojciec miłosierny synowi marnotrawnemu. Mówię, dobra, zostawmy to. Co się stało? I on mówi o swoim życiu. No i jeszcze chyba z godzinę gadaliśmy. Przyjął Jezusa do swojego życia. Warto było się zatrzymać, warto było dostać tak słownie od kogoś. Wiecie, tyle razy już dostałem słownie od kogoś, a nawet tak fizycznie też, że później się mówi, a już się nie będę się zatrzymywał, nie będę rozmawiał z tym człowiekiem. Po co? Po co w ogóle? No właśnie Bóg mówi, nie, no właśnie po to.
Te punkty styczności, ja to tak nazywam wspólny mianownik. Bo my jesteśmy ułamkami. Ten człowiek jest ułamkiem, ja jestem ułamkiem. Nikt z nas nie jest całością, bo jesteśmy popękani. Więc jak dodać ułamki? Wspólny mianownik. Musi być coś wspólnego. I Bóg daje nam ten wspólny mianownik. Jakieś doświadczenie, przybywanie na tym samym przystanku, na tej samej uczelni, jazda tym samym pociągiem, stanie na tych samych pasach, mówienie tym samym językiem. No jest dużo tych wspólnych mianowników, które ty musisz zobaczyć. Ale nie będziesz tego widział, jeśli będziesz myślał tylko i wyłącznie o sobie. O tym, co jest tam z tyłu i o tym, co jest z przodu za daleko. Dzieci tak nie myślą. My musimy to zmienić. My musimy poprosić Boga, żeby Bóg to w nas zmienił. I wtedy zaczną nam się oczy otwierać na te kropki i zaczniesz je łączyć razem z Duchem Świętym. A On zacznie ci pokazywać, do czego cię powołał, po co jesteś na tym świecie. Nie jesteś na tym świecie do zarabiania kasy. Bo ten, kto zarabia kasę, kto pracuje dla zarabiania kasy, mówi Aggeusz, zbiera do dziurawego mieszka. Dlatego tak wielu ludzi nie ma za co żyć, tak wielu ludziom się nie spina ten budżet, tak wielu ludzi chodzi zdenerwowanych, zestresowanych, a przez to też nałogi się na to nakładają i nieszczęścia gotowe. I Słowo Boże nie smakuje, modlitwa nie smakuje, Kościół nie smakuje, już nic nie smakuje, a to świadczy o chorobie, o chorobie duszy. No i później takie myśli, nie? Co ja muszę zrobić, żeby być największy? Tam w Królestwie Niebieskim. Albo w ogóle <laughs> Bóg już nie istnieje, Boga nie ma, człowiek wrzuca go do szufladki. Kiedyś wierzyłem, już nie wierzę, nie zajmuję się tym. A to wszystko naprawdę jest proste. Ostatnia rzecz, którą wam powiem, to to, że Bóg jest istotą niezłożoną. Jest prostą istotą. Bóg jest prosty. Bóg ten wszechmocny, potężny, wielki, wspaniały, cudowny, który jest miłością, który jest aktem miłości, jest prostą istotą. Naprawdę jest prostą istotą. Ten, który stworzył tak wielki, złożony świat, taki wielgachny wszechświat, że te wszystkie planety krążą wokół tamtych słońc, tych orbit i te słońca są takie wielkie, duże. On jest prosty.
Dlatego mówi przez dzieci. I mówi, kto by przyjął jedno takie dziecko w imię moje, mnie przyjmuje. Dlatego wiele, wiele tych objawień prywatnych, maryjnych jest udziałem tych małych dzieci. Małe dzieci, które same tego nie wymyślą, które po prostu potrafią przekazać tak, jak usłyszą, bez koloryzowania dodatków, prawdę, jakąś prawdę o Bogu, która akurat ludziom się przyćmiła i ludzie już na to nie chcą patrzeć, bo patrzą na swój nos, bo nie umieją spojrzeć. Więc przez dzieci Bóg działa. Gdybyśmy słuchali naszych dzieci. My nie mamy dawać im tych miejsc dla dorosłych. My nie musimy i nawet nie możemy oddawać dzieciom tych urzędów, premiera, prezydenta, jakiegoś króla, żeby one nami rządziły, bo często tak niestety rodzice robią, że dzieci rządzą rodzicami i wtedy rodzina jest dysfunkcyjna. My mamy stać się jak dzieci w słuchaniu, w drobnych rzeczy, małych rzeczy, małych rzeczy, które pochodzą od Boga, małych pierwiastków prawdy, jakichś wspólnych mianowników. Ale do tego trzeba dobrego wzroku. Wzroku, który pochodzi od Boga. Daru Ducha Świętego. To Bóg da ci ten dar. Dar patrzenia, dar słyszenia, ale serce musi być miękkie. Nie może być stwardniałe przez grzech. To tak jak gąbka. Jak weźmiesz gąbkę i myjesz tą gąbką coś i jej nie wypłuczesz, to ona staje się twarda, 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 aż w końcu stwardnieje i nic nią nie umyjesz, bo już jej nie będziesz mógł tak, no, nią myć, ona już nic nie przyjmie, ona już wody nie przyjmie, bo ona jest już twarda. Tak nasze serce jest jak gąbka, wszystko wsiąka w tą gąbkę. I najważniejsze jest, co wsiąka. Jaką wartość ma to, co wsiąka w twoje serce, w twój rozum, twoje myślenie. Jeżeli słuchasz tylko tego świata, no to <laughs> bądź pewny, bądź pewna, że twoje serce stwardnieje i staniesz się ślepy, głuchy na to, co jest przed tobą. Nie będziesz widział tego anioła, tego stróża, tego działania Bożego, tej opatrzności Bożej.
No i trzeba sprawić, przyjść do Boga, zrobić ten krok i powiedzieć: Boże, ratuj mnie, rozgrzesz mnie, rozgrzesz mnie z moich grzechów. Oddaję Ci moje grzechy, moje zło. Uczyń na nowo serce, nowe serce. Stwórz we mnie serce, daj mi Twojego ducha, odnów tego ducha we mnie. I zaczniesz widzieć znowu na nowo. On musi się tego nauczyć. Krok po kroku, dlatego mówię, werset po wersecie czytajcie Biblię i rozmyślajcie nad tym słowem. Co zrozumiesz, zachowaj. Czasami nic nie zrozumiesz, ale w pamięci miej. Tak jak Maryja. Maryja miała to w pamięci. Nie rozumiała, ale miała to w pamięci. <laughs> Ktoś może powiedzieć, ale ja nie mam takiej pamięci, żeby zapamiętać 73 księgi, bo tyle liczy ksiąg Pismo Święte. Bóg jest w stanie rozszerzyć twoją pamięć. Naprawdę. Ćwiczyć trzeba pamięć. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. I jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem. I pozdrawiam.